Serio?
To.
Przynajmniej nie Wacuś.
Zrób do ekipy.
A to nie jest Wacuś.
Podjebie ci killa, dobra?
No, no na to takie kurwa lewy dolny róg.
O kurwa, nie trafiłem.
No ta jednak ta pojedyncza kreska. I później przytrzymaj na to zero po lewej stronie.
E, pedały z bota.
No. I wtedy przejedź na ten, na dziewiątkę i...
A bo w sumie nie musicie, chuj.
Na jaką piątkę, kurwa? Na maksa masz zrobić. Na P. Jak pierdolnięcie.
Jak pedał.
<laughs> Power.
No nie wiem, co tam jest na końcu.
Na
Agata Pała.
P.
<laughs> Na P jak pierdolnięcie.
P? Kurwa B. No ty jesteś B, kurwa.
<laughs>
To jest P, jebany P. W dupę, P.
Jak pierdolnięcie.
Jeden chuj. No tak, ale jak na to naciśniesz, to jest literka P. Kurwa Klaudia, no ty mnie nie załamuj, ty nie umiesz płyty coś włączyć? No mówię ci, że masz kurwa przejechać.
Nice.
The bot.
Co?
No.
O, Katarynka będzie chciała przerwać pewnie.
No i jeszcze dalej przejedź.
O, Damian.
Niż za dziewięć, kurwa, będzie P. Jak ty chcesz zrobić wrzątek, kurwa, na piątce?
<laughs> Z, z jed...
O kurwa.
Nie.
Zajebiście.
Niech z jedynki startuje.
Łe!
Na maksa zrób, Klaudia, po prostu, kurwa mać.
Odjebałem.
<laughs> Wrubel ma problemy techniczne.
Ja pier...
Co unlucky, nie?
Poszedł ją rozjebać.
P jak, <laughs> P jak. Chyba trzeba chłopaki to zapisać, nie?
Wróbij.